Zadanie ósme. Uprość następujące wyrażenie. I teraz tutaj, gdybyśmy chcieli wyznaczyć wartość liczby dziesięć do pięćdziesiątej, dziesięć do pięćdziesiątej pierwszej, dziesięć do pięćdziesiątej drugiej, to byśmy uzyskali bardzo duże liczby. W związku z powyższym w tego typu okolicznościach należy poszukać innego sposobu, żeby uprościć właśnie całe to wyrażenie. W jaki sposób możemy to zrobić? Na pewno możemy zarówno w liczniku, jak i w mianowniku włączyć najmniejszy wykładnik. Najmniejszym wykładnikiem jest liczba pięćdziesiąt, dlatego ja zarówno w liczniku, jak i w mianowniku włączam właśnie tę liczbę, która ma najmniejszy wykładnik. Włączam przed nawias. W związku z powyższym teraz tu w liczniku, w nawiasie, my uzyskujemy jeden dodać dziesięć, natomiast w mianowniku będzie to dziesięć dodać dziesięć do potęgi drugiej. I teraz ja tutaj sobie przepiszę najpierw wyrażenie z licznika, a tutaj poniżej sobie przepiszę wyrażenie z mianownika i sprawdzimy sobie, czy ja dobre wartości liczbowe wyłączyłam przed nawias. Tu popatrzmy, przemnożymy sobie teraz zawartość nawiasu przez dziesięć do potęgi pięćdziesiątej. dziesięć do potęgi pięćdziesiątej razy jeden to jest po prostu dziesięć do potęgi pięćdziesiątej. Natomiast tutaj mamy dziesięć, no właśnie jeszcze nie równa się, tylko oczywiście będzie dodać dziesięć do potęgi pięćdziesiątej razy dziesięć. Tutaj domyślnym wykładnikiem jest liczba jeden, co oznacza, że w tym miejscu mamy mnożenie potęg o tych samych podstawach. I pamiętajmy o tym, że jeżeli mnożymy potęgi o tych samych podstawach, to w podstawie nadal uzyskujemy tę samą liczbę, natomiast wykładniki musimy do siebie dodać. W związku z powyższym tutaj po znaku równości to wyrażenie, które mam w tym miejscu, przepisuję bez zmian, czyli będziemy tutaj mieli dziesięć do, do potęgi pięćdziesiątej. Natomiast jeżeli chodzi o ten iloczyn, no to tak jak wspomniałam, musimy dodać wykładniki, czyli tu będziemy mieli dziesięć do potęgi pięćdziesiąt plus jeden, co w rezultacie daje nam dziesięć do potęgi pięćdziesiątej dodać dziesięć do potęgi pięćdziesiątej pierwszej. Czyli po wymnożeniu zawartości tego nawiasu przez to wyrażenie, popatrzmy tu, uzyskałam dokładnie to, co stoi w liczniku w tym miejscu. To nam potwierdza, że ja tu faktycznie w liczniku włączyłam no, dobry czynnik, ale też i dobre wartości wpisałam w nawias. To teraz sobie takiego samego sprawdzenia dokonamy dla mianownika.
Czyli tutaj sobie zapiszmy, że, my ma, że mamy dziesięć do potęgi pięćdziesiątej razy dziesięć i teraz tu będziemy mieli dziesięć do potęgi pięćdziesiątej, no właśnie nie dodać, tylko oczywiście razy dziesięć do potęgi drugiej i te wartości liczbowe do siebie dodajemy. No i zarówno w tym, jak i w tym miejscu mamy mnożenie potęg o tych samych podstawach, czyli ten wzór tutaj musimy zastosować. W związku z powyższym zapiszmy sobie, że tutaj uzyskujemy dziesięć do potęgi pięćdziesiąt plus jeden, dodać dziesięć do potęgi pięćdziesiąt plus dwa, co w rezultacie daje nam dziesięć do potęgi pięćdziesiątej pierwszej, dodać dziesięć do potęgi pięćdziesiątej drugiej, czyli dokładnie to, co tutaj jest w tym mianowniku wcześniej. Te obliczenia, których tutaj dokonałam, potwierdzają, że w nawiasach zapisałam dobre wartości, poprawne wartości liczbowe po wyciągnięciu wspólnego czynnika przed nawias. No ale teraz tutaj popatrzmy, że mamy iloczyn, czyli tutaj pomiędzy dziesięć do pięćdziesiątej a nawiasem jest znak mnożenia, to samo tutaj pomiędzy dziesięć do pięćdziesiątej a nawiasem jest znak mnożenia, czyli mamy iloczyn zarówno w liczniku, jak i w mianowniku, co oznacza, że te liczby możemy ze sobą skrócić. W rezultacie w liczniku zostaje nam jeden plus dziesięć, a w mianowniku dziesięć dodać dziesięć do potęgi drugiej. I teraz jeżeli chodzi o licznik, no to jeden plus dziesięć jest równe liczbie jedenaście. Natomiast tu mamy dziesięć do potęgi drugiej, to jest sto. W związku z powyższym mianownik będzie równy liczbie dziesięć dodać sto, co ostatecznie daje nam jedenaście sto dziesiątych. Ale tak naprawdę tutaj licznik i mianownik możemy podzielić przez jedenaście. Stąd w liczniku mamy jeden, natomiast sto dziesięć dzielone na jedenaście jest równe liczbie dziesięć. Co to znaczy? To znaczy, że to wyrażenie jest równe liczbie jedna dziesiąta. Oczywiście możemy tutaj tę liczbę zostawić w takiej postaci, w jakiej ona tutaj jest. Albo możemy pamiętać, że jeżeli pewną liczbę całkowitą podniesiemy, no właśnie tutaj akurat dobry wzór chciałam napisać, ale on tutaj nie będzie miał zastosowania akurat do tej liczby. Bardziej tutaj popatrzmy na ułamek zwykły. Czyli jeżeli mamy ułamek zwykły, który podnosimy do potęgi minus pierwszej, to możemy tutaj no oczywiście zamienić licznik z mianownikiem. Natomiast popatrzmy, że tutaj nie mamy do minus pierwszej tej wartości liczbowej, więc popatrzmy, co się zadzieje, jeżeli ja liczbę całkowitą będę chciała podnieść do potęgi minus pierwszej. W tej, w tej okoliczności, czy w tych okolicznościach ja po prostu muszę zamienić podstawę potęgi na liczbę odwrotną. Co nam to daje? Daje nam to to, że liczba dziesięć podniesione do potęgi minus pierwszej to jest dokładnie to samo co jedna dziesiąta. Dlatego mogę tutaj zapisać, że to wyrażenie to jest dokładnie to samo co dziesięć do potęgi minus pierwszej. Czyli jeżeli tutaj nie mamy odpowiedzi żadnych, no to uproszczoną postać tego wyrażenia możemy zostawić albo w takiej postaci, albo w takiej.